Malinko,
Tak, Leonie?
wydaje mi się, że ktoś na nas patrzy.
Tak. Ktoś na nas patrzy.
Ale kto? Potwór!
Nie, to są czytelnicy. Czytelnicy nas czytają.
Ale jak to czytelnicy nas czytają?
Czytelnicy czytają te słowa składane z literek.
Super! Czad, czad! Mieszkamy w książce, mieszkamy w książce.
Mieszkamy w książce, jesteśmy czytani.
Jesteśmy czytani!
E, ale, ale mam świetny pomysł. Mogę sprawić, że czytelnicy zaczną mówić.
Masz taką moc, która zmusi czytelników do mówienia?
Mam. Tylko muszą czytać naszą książkę na głos.
To jest świetny pomysł. To jest bardzo śmieszny pomysł.
A więc zaczynajmy. Banan.
Ha, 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 ha. Słyszałaś to?
Hi, hi, hi.
<laughs> Powiedzieli banan, banan, ha, ha. O masz, znów to powiedzieli.
Hi, hi, hi.
Banan, no nie wytrzymam.
Chciałbyś sam spróbować? Zanim książka się skończy?
Skończy? To ta książka się skończy?
Tak. Każda książka ma swój koniec.
Ale kiedy, kiedy nasza książka się skończy?
E, zaraz sprawdzę. Na stronie pięćdziesiąt siedem.
Na stronie pięćdziesiąt siedem, ale teraz jest już czterdzieści sześć. Hej, ale teraz już czterdzieści siedem. Ta książka dzieje się za szybko, a ja mam więcej do opowiedzenia. Ja tylko chcę być czytany.
Ej, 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 mam pomysł.
Szeptu, szeptu. To jest dobry pomysł. Hejka! Czy moglibyście przeczytać nas jeszcze raz? Mam nadzieję, że to zadziała.
Ja też.